Cześć! Zachariasz nie mógł mówić przez tak długi czas, przez tak długi czas przebywał sam ze sobą, a właściwie sam na sam z Bogiem w swoim wnętrzu. Tak długo, że mógł pewne rzeczy bardzo gruntownie zrozumieć, a inni, rozproszeni być może przez słowa, przyzwyczajenia, jak to myślimy, że jest, wdali się w dyskusję 8 dni po narodzinach Jana Chrzciciela, jak ma być mu na imię. A ściśle rzecz biorąc, śledząc tekst grecki, jak ma się on nazywać, greckie słowo kaleo, wzywać. Od tego jest słowo zresztą eklezja. Więc w każdym bądź razie, czyli Kościół. Czyli jak ma się nazywać? Czyli tak jakbyśmy my byli tymi, którzy nadają i decydują, jaką tożsamość będzie miał ten następny człowiek. To my nadajemy mu jakiś kierunek. Zachariasz jest już krok dalej. On już rozumie, to nie jestem ja, to nie chodzi o mnie, to chodzi o to, kim ten człowiek już jest, jaką on ma tożsamość. A ja mogę być tylko tym, kto mu pomoże tą tożsamość odnaleźć. Ta tożsamość nadaje nam Bóg i ona wyznacza nasze kierunki działania, a my, ludzie, możemy pomóc człowiekowi, my, przyjaciele, my inni, ci, którzy towarzyszą człowiekowi, a także my, którzy to imię nosimy. Możemy go tylko odkrywać, odkrywać jego znaczenie, odkrywać to, kim jesteśmy. To nie my decydujemy o innych ludziach, kim będą. My mamy jemu pomóc, człowiekowi, odnaleźć siebie, odnaleźć tą tajemnicę, którą jest w naszym sercu, to, kim jesteśmy. Dlatego jedynie Zachariasz mówi, nie używając tego słowa, jak będziemy na niego wołać, wzywać, kaleo, ale kim on jest. I używa słowa greckiego estin, czyli od jest. On, czyli jego imię jest Jan, czyli Jan, Bóg, komu Bóg jest miłosierny, względem kogo okazał miłosierdzie. I Jan będzie odkrywał w ciągu całego swojego życia znaczenie tego, kim on jest w Bogu. Także myślę, że ten tekst wraca nas jeszcze raz na naszą drogę, kim jesteśmy w naszych przyjaźniach, relacjach względem samych siebie. Czy to my tworzymy siebie, czy odkrywamy to, kim jesteśmy? Czy to my, którzy wymuszamy na innych, żeby się dostosowywali, żeby spełniali nasze oczekiwania, czy my, którzy pomagamy i rozumiemy, że oni już są, a my mamy im tylko pomóc. Cześć!